Z sercem i z głową. Saturn w sekstylu do Urana. Saturn jest retro, Uran jest w ruchu prostym i to jest drugie spotkanie w tym aspekcie tych planet już w tym roku. Pierwsze miało miejsce tak na przestrzeni 22 marzec, 20 kwiecień, a teraz 12 sierpnia o 5:46 uściśli się ten sekstyl po raz kolejny. Jego oddziaływanie, jak już potem jeszcze mówię, ono jest dłuższe. Ono już zaczęło się, może nawet ze 2 tygodnie temu i jeszcze co najmniej tyle potrwa. I potem jeszcze raz ostatni jakby przypieczętuje swój ślad. To jest sekstyl między wolnymi planetami, więc rzadko się zdarza, dlatego też jest bardzo ważny, a w przyszłym roku w styczniu jeszcze, jak mówię, pokaże się nam w trzeciej osłonie. W tym filmie jak zawsze na początek taki język ludzki o tym, jak to na nas wpływa, na Polskę, na świat, na nas samych na samym początku. Dziękuję bardzo wspierającym wszelkiego rodzaju i zachęcam do dołączenia do tego niewielkiego grona. Guzik wspieraj, guzik podziękuj, konto i numer BLIK. Naprawdę nie jestem w stanie już dużo dłużej pociągnąć tego kanału bez waszego wsparcia. Wy chcecie zarabiać na swojej pracy, ja też muszę jakoś żyć. Poza tym lajki, jest jakaś akcja YouTube, która bardziej promuje lajki, to jest dość niejasne dla mnie, ale jeżeli byście byli uprzejmi, ci, którym się podoba, to bardzo proszę. Ten układ daje wyjątkową szansę na pogodzenie tego, co stare, sprawdzone i stabilne z tym, co nowe, nieprzewidywalne i świeże. Dzisiejsze innowacje mają szansę zakorzenić się w rzeczywistości, a odważne pomysły da się zastosować w konkretnych rozwiązaniach. Tak jakby w stare ramy wsadzić nowy obraz. Takie połączenie starego z nowym również w sztuce daje bardzo spektakularne efekty w różnych dziedzinach życiowych. No i dzisiaj właśnie w tych dniach, w tych tygodniach też jest szansa na coś takiego w bardzo dużym również wymiarze, ale też na takim poziomie powiedzmy sobie podstawowym, jednostkowym. Wprawdzie do działania popycha nas jakaś niewidzialna siła nakazująca uporządkować chaos, ale nie przez sztywne reguły, tylko drogą elastyczności i otwartości, czyli robimy niby to, co zawsze, ale inaczej. Intensywne emocje nie rozlewają się bez kontroli, raczej mobilizują do działania, inspirują do szukania konstruktywnych kompromisów i zajmowania się celami długofalowymi.
Wszelkie stare konflikty mogą zostać przemyślane na nowo, a nawet uzdrowione, jeśli wykażemy gotowość do dialogu i współpracy. W relacjach każdego rodzaju łatwiej o wyciągnięcie wniosków z przeszłości i wprowadzenie ich w życie w nowy sposób. Połączenie intuicji, doświadczenia i odwagi do eksperymentowania pozwolą ważne decyzje podejmować szybciej, ale nie pochopnie. W powietrzu czuć atmosferę przełomu. To, co wydawało się niemożliwe do pogodzenia, teraz zyskuje nowe, praktyczne oblicze. W Polsce pojawia się wyjątkowa okazja do wprowadzenia zmian, które łączą szacunek do tradycji z otwartością na nowoczesność. Reformy i nowe pomysły mogą zostać realnie wcielone w życie, bo zarówno społeczeństwo, jak i decydenci są bardziej gotowi na współpracę i kompromis. Widać większą elastyczność w podejściu do starych problemów, dlatego wypracowane teraz kreatywne rozwiązania posłużą nam dłużej. W debacie publicznej i polityce łatwiej o konstruktywny dialog, co brzmi trochę jak oksymoron, ale tak, w tym czasie nawet takie rzeczy są możliwe i to nie tylko w erze. Jak ktoś pamięta te reklamy, to wie. Nawet jeśli emocje czasem sięgają zenitu. Różne środowiska zaczynają dostrzegać wspólne cele i dlatego w wielu miejscach uda się pozakopywać wojenne topory, choć raczej nie na tym szczeblu najwyższym, ale i tutaj, co odważniejsi, mogą spróbować innego podejścia. Teraz inicjatywy obywatelskie, innowacje technologiczne czy zmiany w prawie mogą liczyć na większe wsparcie i zrozumienie. Ważne decyzje, także gospodarcze, zapadają szybciej, ale nadal z wykorzystaniem doświadczenia, któremu wtóruje odwaga do eksperymentowania. Może się okazać, że razem zrobią coś ludzie lub ugrupowania, których o współpracę nikt nie podejrzewał. I do tego będzie to dobre. Na globalnej scenie otwiera się okno na konstruktywne zmiany, które również wynikają z doświadczenia, ale wspomagane są nieszablonowymi pomysłami. Wiele państw oraz organizacji zaczyna szukać porozumienia tam, gdzie wcześniej dominowały podziały. Kompromisy stają się łatwiejsze, a dialog bardziej rzeczowy. Przykładem może być spotkanie na Alasce. Wprawdzie ono ma się odbyć 15 sierpnia, ale jak wspomniałam na początku, ten aspekt jeszcze długo nas będzie trzymał. Najsilniejszy jest w okolicach właśnie tego dnia uściślenia, a zobaczcie, że ten pomysł pojawił się raptem kilka dni temu. Ten układ daje możliwość rozładowania starych konfliktów przez podejście praktyczne, a tego Trumpowi odmówić nie można. Dodatkowo, choć decyzje będą teraz podejmowane odważniej, to z uwzględnieniem długofalowych skutków. Oczywiście nie można zapominać o drugim uczestniku spotkania i o tym, co najważniejsze, próbie załatwienia czyjejś sprawy bez jego udziału.
I nie mówię tu tylko o samej Ukrainie, ale o Europie w ogóle. Możliwe, że z tej strony też pojawi się jakaś propozycja, która nie zostawi nas tak zupełnie poza nawiasem rozgrywek między największymi, bo oni tak naprawdę przestają już tymi największymi być. No i teraz pełen obraz sytuacji pod kątem astrologicznym. Głównym bohaterem jest tutaj Uran w Bliźniętach, tutaj Saturn retro na samym początku w Baranie. Oczywiście Saturn jest pośrodku stellum. Z jednej strony ma Neptuna retro, z drugiej strony ma Księżyc. W tym układzie Księżyc, dołączając do koniunkcji Saturna i Neptuna retro obydwóch, wnosi do całego systemu silny pierwiastek emocjonalny i intuicyjny. Jego obecność w stellum sprawia, że wszystkie procesy, zarówno te związane ze zmianą struktur Saturn, jak i z wizją czy rozmyciem granic Neptun, zyskują wymiar osobisty, zbiorowy i bardzo odczuwalny na poziomie emocji społecznych. Osobisty i zbiorowy to jest niby takie, no też znowu sprzeczność, ale Księżyc wiąże się z emocjami. Po pierwsze, one są osobiste. Po drugie, Księżyc wiąże się z ludem, z narodem, z ludźmi gdzieś tam, gdzie są w domu. I tutaj właśnie jest ten zbiorowy wymiar. Księżyc w rybach wzmacnia empatię i otwiera przestrzeń na głęboką integrację doświadczeń. Stellum, będąc w harmonijnych aspektach z Merkurym i Plutonem, oprócz tego, że ten z Uranem jest jakby najważniejszy, ale na razie tutaj o tych mówimy, pozwala przekuć kwestie emocjonalne i duchowe w konkretnie decyzje, a także zainicjować transformację zarówno w komunikacji, jak i w strukturach społecznych. Opozycja do Marsa w Wadze, podkreśla napięcie między potrzebą spokoju a impulsywnością, ale dzięki obecności Księżyca łatwiej o łączenie konfliktów przez zrozumienie i współczucie. Kluczowy jest omawiany sekstyl Urana z Saturnem, bo on się nam tutaj uściśla, on jest najbardziej dokładny. Daje szansę na twórcze przełamanie rutyny i wprowadzenie innowacji, które mają szansę utrwalić się. Księżyc Stellum działa tutaj przy tym aspekcie jako katalizator. Pozwala, by zmiany strukturalne, czyli tak naprawdę to, z czym wiąże się Saturn, były bardziej humanitarne, elastyczne i odpowiadały za zbiorowe potrzeby. No bo Saturn generalnie jest taki strict, tak? Ma być tak, bo tak ma być i tyle.
Cały układ, a układ jest bogaty, bo składa się z latawca, jakbyście nie zauważyli, na tej osi właśnie Mars Stellum i z prostokąta magicznego, gdzie ta sama oś jest jedną z osi też prostokąta magicznego i druga jest właśnie na tym napięciu Merkury Pluton Retro. No, ponieważ skupialiśmy się na tym fragmencie, tak już dokładnie wszystkich nie omawiałam, ale one są omawiane w ostatnich filmach, bo one się powtarzają. Zresztą w tym kalejdoskopie na gdzieś 11-17 sierpnia, jeżeli ktoś chce więcej o tych aspektach, to tam już jest, więc tutaj już nie będę powtarzać. W każdym razie cały układ, w którym emocje i społeczne nastroje nie są przeszkodą, lecz paliwem dla mądrych, trwałych reform, czyli inaczej właśnie z sercem i z głową. Nie podoba mi się coś, jest źle, czuję, że to jest źle, chcę to poprawić, bo tak czuję, ale też przy okazji kieruję się tym, czym myślę. To jest też to samo, co połączenie starego z nowym, tak? Bo to stare to jest trochę bardziej myślę, a to nowe to jest takie trochę bardziej czuję. Chociaż Uran no tutaj oczywiście no, trochę inaczej, nie jest samą w sobie emocją, ale mamy właśnie ten księżyc, który dużo takiego emocjonalnego światła wnosi. I jeszcze co dla kogo? Nie będę tutaj nic na ekranie rzucać, dlatego że znowu mamy układ, aspekt dwóch planet, więc jako ten główny aktor, dla tego głównego aktora, więc znowu to już by było za dużo grzybków w barszcz. Powiem tylko, że osobiście cały ten układ dotyczy tych, którzy mają Słońce, Księżyc, ascendent, descendent, medium coeli, szybką planetę przede wszystkim, w którymś z tych przedziałów. Gdzieś w okolicach 20, od początku 26 stopnia, czyli 25,01 do końca stopnia trzeciego, 25 stopnia miałam na myśli ryb, do końca stopnia trzeciego barana. Ci, którzy mają słońce w pierwszych dwóch stopniach bliźniąt, dlatego że Uran porusza się teraz bardzo wolno, dalej bym tego nie rozciągała. Ci, którzy mają coś swojego w okolicach pierwszy, w zasadzie drugi i trzeci stopień wodnika, bo Pluton też praktycznie stoi teraz. Ci, którzy mają coś w pierwszych 5 stopniach wagi i ci, którzy mają coś tak od początku trzeciego do końca siódmego stopnia lwa. Oni najbardziej są wchłonięci przez ten układ i najwięcej mogą z niego wyciągnąć. Oczywiście zależy, co tam macie, inaczej będzie na Was wpływało, ale będzie ogólnie układ jest pozytywny, uważam, mimo tego napięcia, które też w nim jest, ale napięcie jest potrzebne, ja już to wiele razy mówiłam, ono nas motywuje. Dopóki nas coś nie ukłuje, to się nie ruszymy. Tacy jesteśmy. Dziękuję za wsparcie i bardzo proszę o dołączenie. Guzik wspieraj, podziękuj, konto, numer BLIK w opisie filmu. Lajki są teraz też ponoć bardzo ważne. Udostępnienia, komentarze, subskrypcje, powiadomienia to już są dla Was, żebyście wiedzieli, czy jeszcze coś nakręcę. Do zobaczenia.